Czyli kilka dni temu, jest dla nas wszystkich doskonałą okazją, by odpocząć, zafundować sobie chwilę relaksu, zadbać o wygląd, o zdrowie. Przypomnę, że przez kolejne lata organizowałam takie wydarzenia, które cieszyły się dużym zainteresowaniem. Obecnie ze względów bezpieczeństwa sanitarnego to spotkanie ma bardziej kameralny charakter. Szanowne Panie, a co przygotowaliśmy z okazji Międzynarodowego Dnia Urody? Panie kosmetolog z Instytutu Esthederm opowiedzą, jak przeprowadzać właściwą, codzienną pielęgnację skóry, aby zachować młody wygląd, piękną cerę. Głównym tematem wykładów i przeprowadzanych zabiegów będzie walka ze zmarszczkami. Czyli rzeczywiście dowiemy się, jak wyglądać pięknie, młodo, mieć znakomitą cerę błyszczącą. Każdy z uczestników tego spotkania otrzyma pełnowartościowe produkty z Instytutu Esthederm do przetestowania w domu. Po spotkaniu będzie możliwość indywidualnych konsultacji z paniami kosmetolog z Instytutu Esthederm.
Przytoczyć kilka słów na temat marki Naos. To właściwie wczoraj wróciłam z Francji, gdzie miałam taką możliwość zobaczyć, jak produkowane są produkty marki Naos i powiem Paniom szczerze, że robi to niesamowite wrażenie. Ta czystość składników aktywnych i ta transparentność marki, którą prezentujemy. Będą Panie miały możliwość przetestowania produktów w trakcie prezentacji, którą poprowadzi Karolina.
Staramy się stosować w naszych produktach składniki biomimetyczne, czyli takie, które naturalnie w niej występują. Są bioidentyczne z tymi, które naturalnie występują w naszej skórze. Kolejny etap, drugi krok, wzmocnienie. I tutaj nasza woda komórkowa stosowana przed produktami do pielęgnacji będzie wzmacniała efekty stosowanej z nią pielęgnacji dzięki swoim właściwościom przeciwstarzeniowym. Ona opóźnia procesy starzenia, pobudza energię komórkową.
Teraz zapraszam panią Katarzynę Zielińską z Manufaktury Zdrowia i oczekiwane niespodzianki, o których mówiłam.
Ale ja jako fizjoterapeutka chciałabym zachęcić o dbanie tak naprawdę o własną siebie. Nie chodzi mi o sylwetkę, ale o kondycję kręgosłupa, o kondycję naszych mięśni, tak, żeby Panie poczuły się pewnie w swoim życiu. Oczywiście ja wiem, że każda z kobiet, każda z pań siedzących ma swoje tajemnice i sztuczki, takie, żeby poczuć się na co dzień piękna. To może być wspaniała szminka. Tak od siebie chciałabym dodać, że myślę, że to piękno wewnętrzne i piękno zewnętrzne jest na pewno potrzebne dla naszego samopoczucia.
Zawsze przykładamy
Wagę.
Daje taki natychmiastowy efekt rozświetlenia. Tutaj w składzie jest masa perłowa, pozyskiwana z fioletowych i złotych pereł. Uzyskujemy taki efekt świetlistej, promiennej skóry.
Strumień trochę, zobaczcie, jak tak damy, prawda? O, i wtedy spada na nas ten pień.
I wtedy to spada jak płat.
Tak.
Ale
To jest super na wakacjach, prawda? Jak
Skoncentrowane produkty. Myślę, że nie ma takiej potrzeby, że można samo serum na noc stosować, a krem
Osobno sobie
można, właśnie tak. No i z tej serii jeszcze krem pod oczy, który jest, ja osobiście go testuję, jest rewelacyjny. Tak. To już pani serum nie, to już tak to. Bo szczerze to przedstawiciel medyczny zajmuje się gabinetem
5.
Bardzo proszę.
Numer 1.
Rozpuścić makijaż. Trzeci kroczek nakładamy na przytrzymujemy dosłownie troszeczkę i zmywamy. Pod wewnętrznego